Dzień dobry kochani, witam Was z Ustki. Jesteśmy nad polskim morzem. Razem z Szikusiem, gdzieś tam powinien chrapać, o, tam. Przyjechaliśmy tutaj tak typowo odpocząć, typowo na urlop. Ja to się śmieję ze słowa urlop, bo to jest słowo takie typowe dla, wiecie, dla ludzi, którzy pracują w korpo, mają normalne prace, że tak powiem, ale ja jako influencerka też mówię i muszę sobie też robić urlop, chociaż ten urlop u nas wiadomo jak wygląda. Ciągle content się i tak robi. Jesteśmy tutaj już drugi dzień i dzisiaj byliśmy już na plaży razem z Szikusiem. Prawie zaatakował go pies, ale uszliśmy z tego z życiem i wszystko było w porządku, nic mu się nie stało, ale naprawdę uważajcie na pieski, jak idziecie na plażę. Zaraz idziemy na obiad, ja właśnie się wyszykowałam. Jeżeli chodzi o pogodę, to jest taka jak nad polskim morzem, czyli nie schodzimy poniżej dwudziestu stopni, ale też za bardzo wysoko ta pogoda też nie idzie. O. Michał właśnie wrócił z biegania, także zaraz idziemy i szykujemy się na obiad. Właśnie słońce wyszło.
Dzisiaj zapiekana.
Dzisiaj Michał mówi, że chce iść na zapiekanki. Dużo osób y, poleciło mi w ogóle bardzo fajne miejsca. Dodałam tylko jedną ankietę na Instagramie, na Instastory z jakimiś polecajkami, żebyście mi coś polecili tutaj w Ustce i dostałam mnóstwo odpowiedzi. Naprawdę, ja nie wiem, jak ja to wszystko zdołam przetestować, zjeść i odwiedzić, ale będziemy się starali. Mewy nam jak zawsze tutaj grają koncert. Zobaczcie, jakie piękne zdjęcie dzisiaj z Instaxa zrobiłam z Szikusiem na plaży. Piękne jest. Wiecie co? Pierwszy raz widzę, żeby było mochi pistacjowe. Jeszcze do mnie słuchy takie nie dotarły. Albo to jest jakaś limitowana edycja, ale zna- Michał znalazł to mochi, uwaga, w Biedronce tutaj w Ustce. Także próbujemy. Stwierdziłam, że przetestujemy wszystko, co nam polecacie, a przynajmniej większość, o ile nasze brzuchy nam pozwolą. No i byliśmy teraz w pierwszym barze z obiadkami domowymi. Dużo osób polecało bar pod strzechą, tak?
Tak.
Bar pod strzechą i ja właśnie zjadłam mielonego. Ja nie wiem, kiedy ja ostatnio w ogóle jadłam jakiegokolwiek mielonego. Chyba, nie wiem, z pięć lat temu ostatnio. I był bardzo dobry, taki dosyć spory jak na mielonego, tłuściutki jak lubię, ziemniaczki super, z koperkiem, no to jest duży plus za koperek. No i wzięłam buraczki. Myślałam, że będą na ciepło, były na zimno, wolę na ciepło, ale i tak były bardzo dobre. A Michał to już w ogóle sobie wziął.
Jeśli chodzi o mnie, to był placek po węgiersku, który był dobry, dobrze przyprawiony, nie jakoś specjalnie duży, muszę przyznać. I do tego,
Aż chciałam spróbować, ale zajęłam się swoim kotletem, a ty już zjadłeś.
i do tego był rosół. Oboje mieliśmy rosół.
Tak, oboje jeszcze mieliśmy rosół, był taki tłuściutki, Słony, ale taki typowy polski rosół to był.
Rosół był w porządku, tak. Taki tłuściutki i słony, ale, ale taki dobry. Trzeba powiedzieć o cenach.
O.
Placek po węgiersku trzydzieści dziewięć złotych. No tak jak mówię, nie był to jakiś gigant, więc uważam, że cena nie mała.
No ale suróweczkę jeszcze miałeś.
No a tej suróweczki to była dosłownie pół łyżki. Rosół piętnaście złotych. Myślę, że całkiem adekwatnie jak na rozmiar i, i smak.
Tak, duży był.
Tak normalnie, nie jakoś tanio, ale też nie jakoś potwornie drogo, bo to pamiętajmy, że to wciąż bar. Może nie mleczny, ale no jednak coś, coś tego typu.
Tak.
A Kingi, kotlet mielony, ziemniaki takie z wody i te buraki trzydzieści.
trzydzieści.
I tutaj od razu <laughs> zrobiliśmy benchmark, bo weszliśmy do takiego już typowego baru mlecznego obok.
Ale było tam pełno ludzi.
A tam pełno ludzi, ale tylko żeby zobaczyć ceny i tam też dosłownie trzydzieści złotych, idealnie tyle samo.
Więc myślę, że to klasyk.
Więc nazwijmy to ceną e, rynkową.
A teraz y, dla osłody idziemy na jakiś deserek. E, nie, jeszcze nie idziemy na goferka. Zostawiamy na koniec. E, a teraz idziemy na kawę i słodkiego.
I lody.
O, i lody.
Hmm, kolejne z polecanych miejsc, lody Soprano.
Rano są to lody, ja bym to tak nazwała włoskie, ale owocowe.
Świderk, spójrzcie na tego giganta.
No serio, mega duży.
Smak mango truskawka.
Ja się boję, że on mi zaraz spadnie. Myślałam, że będzie bardziej owocowy. To jest takie bardziej mleczne, ale bardzo dobre.
czternaście pięćdziesiąt. Proszę Państwa, Kinga S.
Polskie morze, kor.
Polskie morze, standard wysypywanie piasku z butów po zejściu z plaży. Chcieliśmy iść na kładkę, ale akurat zamykają, także druga strona Ustki pozostanie dla nas nieodkryta.
A teraz idziemy do kawiarni, którą e, też nam polecaliście. Nazywa się Mistral Cafe i podobno mają najlepsze usteckie krówki.
A krówki to podobno z czego Ustka słynie.
Słynie. Jestem ciekawa, czy to będą takie kruche e, krówki, czy takie ciąg- raczej takie ciągnące. Lecimy to przetestować.
Na krówki usteckie, na deserek, więc idziemy tutaj do Mistral Cafe.
Na deserek.
Tak prezentuje się krówka ustecka. Pokaż środek. Aha, taka zwięzła jest raczej.
Króweczka. Niby krucha, ale się tak rozpuszcza w ustach. Tak po prostu jakbyś smoothie pił. Serio. Mm. Później się w taką ciągnącą zamienia. Jest na razie taka krucha, a później taka lejąca się. Ale króweczka dobra.
Dobra. A oto, oto nasz sprzęt, nasza bryka na najbliższą godzinę.
Nasza, bry nasza bryka.
Pożyczyliśmy sobie takiego pogromcę dróg.
Miały być rowery, ale stwierdziliśmy, że jednak na, cało, na całość.
Rowery też będą, rowery będą innego dnia. Teraz przyjechaliśmy na taki ładny punkt widokowy. I jak się jeździ?
No fajnie.
Czujesz się bezpiecznie?
Tak jedziemy po, przy, le, przy lesie taką ścieżką, to nawet bezpiecznie.
Ale wyglądasz teraz jak B D S, który wjeżdża na scenę na jego motorze.
Mm. Aha. No. Jesteśmy na takim trochę zaciszu tutaj w Ustce. Trochę jest tutaj mniej ludzi, mniej turystów. Spokojniej, nie? Dostaliśmy napoje, Michał ma frapę na owsianym, a ja lemoniadę. I zobaczcie, dostałam taką całą butelkę arbuzowej lemoniady. Próbujemy. Wydaje się taki pulchniutki, ładny. Gofr jest z kremem pistacjowym i owocami. Dobrze to wygląda, powiem wam. Krem faktycznie taki mega pistacjowy jest.
Tak?
Teraz przyszliśmy na zachód słońca z Szykusiem. Michał już się spalił. Zobaczcie, słońca tak dużo nie było, ale tutaj już mu się okulary odbiły. <laughs> A tutaj to jest taki, słuchajcie, plażowicz. Dzisiaj rano, jak z nim byliśmy na plaży, nie chciał w ogóle do domu. W ogóle. Jakby już wszyscy go zachęcali. Wszyscy ludzie właśnie z, z plaży, od nas z hotelu. Nie. On po prostu właśnie się tak rozsiadł jak teraz i nie chciał.
Golden hour.
Golden hour. Byliśmy właśnie na gofrach. W ogóle nie jestem taka jak książulo, że oceniam od razu jak jem, bo ja się wstydzę po prostu, że kelner przejdzie i usłyszy coś negatywnego <laughs> i w ogóle taki cringe trochę. Ale teraz mogę ocenić swobodnie, więc tak goferek był bardzo dobry. Mógłby być trochę bardziej chrupki. Krem to w ogóle mm, delicja, naprawdę. Owocki też dobre. Tam jeszcze
Owoce dobre, aczkolwiek ja na drugi raz bym nie dawał wszystkich, tylko jakiś taki wybór, na przykład, że tylko borówki i nie wiem, truskawki, nie?
więcej na przykład borówek. Tak, bo ananas w ogóle tam na przykład nie pasował.
Bo, tak, bo ananas na przykład średnio tam pasował.
Ale tak to bardzo dobry, tylko słuchajcie, ja nie dałam rady całego zjeść, Michał ledwo zjadł.
Duży był, bardzo był duży.
Bardzo duży, co w sumie jest na plus, ale my nie byliśmy aż tacy głodni. Byliśmy głodni tylko i to było bardzo, bardzo dużo.
Cena, tak. Jeśli,
<laughs> Ten krem też był syty.
je, jeśli chodzi o ceny, bo wiem, że każdy lubi ten temat.
Cena, tak. Cena.
Gofr z kremem pistacjowym i owocami dwadzieścia dwa złote.
Nie jest to mało, aczkolwiek porównując teraz do wszystkich tych cen naokoło, to, to tragedii też, też nie ma.
Nie było też tak drogo, nie było tragedii.
Tak standardowo bym powiedział.
Yy, lemoniada tylko taka słodka bardzo była, była to arbuzowa lemoniada i była przesłodzona.
Lemoniada osiemnaście, kawa mrożona na owsianym, kurczę, nie pamiętam.
osiemnaście.
Poczekaj, zaraz to obliczę w głowie. czterdzieści cztery, osiemnaście, sześćdziesiąt dwa, czyli szesnaście powinna kosztować ta kawa. No takie typowe już ceny w tej chwili niestety.
Nie, tak normalnie.
Ale...
Byliśmy wczoraj w werandzie, też nam polecaliście, ale tam z kolei były ceny takie, że ja myślałam, że to jest coś na zasadzie kto da więcej, kto da więcej, kto da więcej nad tym polskim morzem. Po prostu, wiecie, wyszliśmy z dosyć takim dużym rachunkiem jak na obiad. Ten szaszłyk był okej, duży, fajny i tak dalej, no ale siedemdziesiąt złotych on kosztował chyba.
Znaczy, nazywając rzeczy po imieniu, danie główne mniej więcej siedemdziesiąt złotych. Ten Kinga miała takiego szaszłyka z frytkami, bodajże sześćdziesiąt dziewięć.
No to siedem dych.
Ja, ja miałem zupę gulaszową.
Sporo.
Okej, no gulaszowa zawsze jest trochę droższa, bo ma tą wkładkę mięsną i tak dalej. No trzydzieści, to akurat okej. Natomiast no wszelkie takie nawet proste dania, takie nawet schabowe i tak dalej, no też koło sześćdziesiąt parę, siedemdziesiąt złotych.
Tak.
Także to już taka wyższa półka.
No.
Było dobre, nie powiem, że nie, ale też schabowy na przykład był mały dosyć, więc no nie powiedziałem, że to jakaś super adekwatna cena.
No. Jeszcze nie znaleźliśmy takiej knajpy albo cukierni, albo kawiarni, żeby tak, wiecie, nas trząsnęło, że wow, ale super.
Tak, czegoś takiego jeszcze nie było, aczkolwiek jest tutaj tyle punktów gastronomicznych, że mamy jeszcze co oglądać.
No jeszcze nie było. Tak, to dopiero nasz drugi dzień, a jutro mamy w planach na obiad zjeść kebaba tutaj bardzo polecanego, usteckiego, i zjeść go na plaży.
Nie wiem, czy jest ustecki.
No powiedziałeś, że on właśnie z w Ustce tylko.
<laughs> A, no że nie jest to sieciówka, tylko lokalny, no to w tym sensie tak.
O. Sikuś, chodź do mnie, chodź tutaj.
Shiko!
Siko, zobacz.
Nie, nie zdobędziemy teraz jego uwagi.
O, Sikulek, no tak. A zobaczcie, jakie piękne słońce już za...
Wow.
Kolejny dzień i kolejne polecajki od was i mamy zapiekankę i ona jest konkret. Ona wygląda bardzo dobrze i Michał już widzę ugryzł i, i jak pierwsze takie wrażenie twoje.
Bardzo konkret. Mm, no szczerze jest pyszna. Zapiekanki są z takiej niepozornej budki, tam wam przybliżę. Czas P R L-u. Mięciutka.
No. I chrupiąca, mięciutka, chrupiąca.
Pokaż tutaj.
Nie no, wygląda naprawdę.
Ketchup?
Powiem wam, że jak ta pani to podaje, a jeszcze byliśmy tacy mega głodni.
Ketchup w ogóle też smakuje jak e, własny wyrób.
Chyba jest własny, bo pani go z jakiegoś słoika nakładała.
Gdzie ta zapiekanka była, to było.
Definicją idealnej zapiekanki.
Tak, tam wszystko grało. Bułeczka mięciusia, e, ale też chrupiąca. Serek. Nazywała się Ala Pizza. Była właśnie z takim spodem pizzowym, dodatkowo mozzarellą, szynką.
Kingi w ogóle trochę inne ciasto miała.
Trochę inne ciasto właśnie.
Moja była taka bardziej typowa, no klasyk, nie?
Tak. Moja właśnie była taka bardziej jak pizza. Dużo miała oregano, za którym ja nie przepadam i było tam akurat jego bardzo dużo. Pani robi sama sosiki. Te bułki też jakieś takie domowe, ale chociaż nie wiem, bułki może nie, ale wszystko jest na świeżo.
W ogóle
Yy, mówi, że nic nie mrozi, wszystko jest no na świeżo.
ciężko to opisać w tej chwili, <laughs> ale jak ta pani podawała tą zapiekankę, to ona dosłownie wyglądała jak niebo, jakby ten ser tak, taki roztopiony, ale przypieczony.
Mm. Przede wszystkim rozmiar tej zapiekanki.
I ta bułka tak samo. Rozmiar, okej, rozmiar to jakby rozmiar, no ro, rozmiar nie zawsze znaczy, że jest dobra, ale fakt faktem była spora.
Moją drugą po... Ja zjadłam połowę. Drugą połowę zjadł Michał, bo ja nie dałam rady. A byłam mega głodna, mega głodna.
Natomiast, natomiast porozmawiajmy jeszcze o cenach. Wydaje mi się, że zostałem wprowadzony w błąd, dlatego że <laughs> w, nazwijmy to menu, przy klasyku widniała cena dwadzieścia złotych, a jednak kosztował trzydzieści. Już się z panią nie kłóciłem, ale, ale tak było.
dwadzieścia? Klasyk był za dwadzieścia i zapłaciłeś trzydzieści?
No na menu było napisane dwadzieścia, więc tak myślałem, ale jakby nie nagrałem tego menu, ale ono było takie bardzo prowizoryczne, więc coś tam było pokreślone, więc być może jednak trzydzieści.
Nie, coś chyba coś źle przeczytałeś, bo gdzie teraz kupisz zapiekankę za dwadzieścia złotych?
No są tutaj nawet w Ustce, po, nawet poniżej, tylko to takie wiecie, takie gotowce.
No, takie... Tak.
Ale nieważne. trzydzieści złotych zarówno klasyk, jak i y, ta pizzowa i w zasadzie wszystkie inne pozycje w menu chyba też. Jakieś tam, nie wiem, wypasiona czy coś takiego, chyba trzydzieści pięć.
No ale taką zapiekanką, tak, ale no taką zapiekanką to można się najeść jak dobrym obiadem, naprawdę, ja się zapchałam. No ja oceniam dziesięć na dziesięć, ja bym wzięła, znaczy tak, mi bardziej smakowała y, zapiekanka Michała i Michał miał klasyka, ja miałam tą a la pizza i właśnie tak przedobrzona była trochę, oczywiście była bardzo dobra, ale jednak ten klasyczek to klasyczek. Czub był taki dobry, tak jak wcześniej mówiłam, musiał być y, własno y, robiony.
Ke- ketchup, ketchup wydaje mi się, że był z cukinii, bo taki lekko miał taki posmak, tak.
Z cukinii taki trochę, no. Tak.
No co do zasady, <laughs> nie przedłużając, jak będziecie w Ustce, to, to wpadnijcie na te zapiekanki.
Koniecznie.
Właśnie wyruszyliśmy do innej miejscowości, e, Rowy, bo w ogóle tą miejscowość poleciła nam e, bardzo fajna dziewczyna, która sprzedawała, miała swoją budkę z zakręconą frytką. Ja uwielbiam zakręconą frytkę, jest to taki ziemniak, wiecie, rozłożony na patyku. Po prostu kocham i akurat ona miała największe w całej okolicy, bo o, aż osiemdziesiąt centymetrów ziemniaka. Bardzo nam poleciła Rowy, więc jedziemy dzisiaj tam na rybę. Przetestowaliśmy też Artist Kebab, bardzo polecany przez Was i no nie dziwota, że bardzo polecany, bo był bardzo dobry. Dałabym tak dziewięć na dziesięć, ponieważ najlepszy kebab, jaki kiedykolwiek jadłam, to w Warszawie kebab. Wrzucę Wam tutaj nazwę, bo ten był dziesięć na dziesięć w Warszawie, a ten powiedziałabym, że zajmuje drugie miejsce w moich upodobaniach kebabowych, w moim rankingu kebabowym. Naprawdę był bardzo dobry tutaj ten Artist Kebab. A zobaczcie w ogóle przez jakie piękne tereny jedziemy. Tutaj w ogóle są same piękne tereny. Dużo lasów, dużo pól. O kurczę, ja nie wiem, czy ty to wszystko zjesz. To jest chyba największa zupa rybna, jaką ci podano.
<laughs>
Generalnie Michał jest wielkim fanem zupy rybnej.
Ja zawsze muszę spróbować rybną i
Ale ona już pachnie tutaj, ja ją czuję.
ona, ona wygląda po prostu znakomicie.
Chlebek, cytrynka.
Mmm, ulala.
Dasz mi spróbować, co? Taka curry trochę?
Ciutkę trąca, ale mm, mega smakuje.
O wow, ile ryby.
Zobacz, ile tutaj jest ryby. Szefowa testuje.
No jest taka lekko pikantna i taka curry trochę.
Jest taka ciut tajska, ale ryba jest polska. <laughs>
Bardzo dobra. Bo jest po prostu chyba na mleku jakimś kokosowym, nie?
No właśnie nie jestem przekonany. Tak, jeśli już, to odrobinkę.
Albo na śmietanie. Bardzo dobra.
<laughs>
Nie wiem, jak ja to zjem, po prostu dwa razy jak moja dłoń.
Zapomniałem pokazać mojej, zanim zacząłem jeść, ale generalnie też bardzo duża, <laughs> tylko przekrojona na pół. I zestaw Miruna czterdzieści dziewięć, a zestaw sandacz, a raczej ultra gigantyczny sandacz sześćdziesiąt dziewięć.
sześćdziesiąt dziewięć. I mamy jeszcze takie masełko czosnkowe.
I jak? Po konsumpcji?
No. Ojej, przepyszna. Najlepsza ryba, jaką kiedykolwiek jadłam. Już ledwo dojadam.
<laughs> Pan powiedział, że pół kilo waży ten sandacz.
Kilo?
Pół kilo, no.
Cena nawet okej. Skoro mamy frytki, surówkę, masełko,
Nie no, szczerze porównując ze wszystkimi innymi miejscami, to naprawdę te sześćdziesiąt dziewięć za ten zestaw jest w porządku.
Bo zagramy, to by tak policzyli.
Przy dzisiejszych cenach wszystkiego i, i we wszystkich rybnych knajpach naokoło.
No. A Michał mówił, że jeszcze dwa tygodnie temu ten sandacz kosztował ile?
Recenzję czytałem i ktoś tam wpisał, że nie sandacz, tylko dorsz, że trzydzieści dziewięć, a teraz czterdzieści dziewięć.
A, dorsz.
Przypuszczam, że na sezon lipiec-sierpień trochę podnieśli, a przed sezonem jeszcze w czerwcu było nawet jeszcze taniej, ale tak jak powiedzieliśmy, i tak te ceny obecne są znośne, moim zdaniem całkiem fair, zwłaszcza jak na wielkość i jakość tych porcji.
Ale się najadłam.
Jesteśmy na rejsie statkiem Eleonora w Rowach. Kinga jak zawsze nie chciała, bo ona nigdy nie jest chętna na żadne atrakcje, ale, je, ale jak już płyniemy, to jest fajnie.
Buja. No ja... Nie, wcale tak nie było.
<laughs>
Ja wczoraj nie chciałam na karuzelę do małego, wesołego miasteczka, ale łód, yy, te łodzie jak najbardziej.
Pożyczyć tego skuterka elektrycznego też nie chciałaś, a potem ci się podoba.
Bo ja zawsze taka jestem, bo i duda.
Na który się zdecydować.
No właśnie, jeżyki, ptasie mleczko, Michałki, Milky Way, Peanut Butter Cups, Reese's. Tu do rana można stać i się zastanawiać.
Pierwszy na tapetę wjeżdża shake o smaku Michałków.
Ja chciałam ptasie mleczko, ale tak, że Michałki lepsze.
Ale pani powiedziała, że Michałki lepsze.
No jak Michałki.
A jest taki gęsty chyba, nie?
Mhm.
Taki faktycznie fajna konsystencja. I jeszcze klasyk, czyli truskaweczka.
Ojej, jakie dobre.
To jest shake, ale to jest takie gęste, dosłownie jak lody.
Truskaweczka tam.
Ale taki ma wyrazisty smak. I w ogóle mega miejscowa, bo jesteśmy dosłownie obok wejścia do Słowińskiego Parku Narodowego. Bar-
Jest tutaj piękna okolica, w ogóle jestem zaskoczona, pozytywnie oczywiście, a rowami. To jest lepiej niż w Ustce.
Nie wiem czy lepiej, ale tak jest trochę bardziej chillowo, bo jest mniej dużo ludzi.
Może lepiej pod względem może na przykład w Ustce u nas, koło hotelu jest super okolica, jest dużo lasów, a tutaj bym bardziej oceniła, że lepiej pod względem tego miasteczka. Tutaj co się...
A, że w centrum jest tak spokojnie i, i, i tak w sumie ciszej trochę.
Tak, tak, no tak.
Ale jednocześnie dużo różnej gastronomii i tak dalej do wyboru.
No, naprawdę.
Także na te szejki sobie też zajrzyjcie. A, jeszcze o cenach nie powiedziałem. Mały dziewiętnaście złotych.
Ale dużo, ja nie wiem, kto zamawia duże.
Ale to jest takie treściwe, to jest takie mega treściwe.
To jest takie treściwe.
Chwilę.
Skórki na
<laughs> Za chwilę wracamy do Ustki, ale jeszcze, żeby <laughs> pożegnać się z rowami, zajrzeliśmy na tutejszą plażę, która jest już częścią Słowińskiego Parku Narodowego.
Ej, ale super. Polecamy wam na wczasy te rejony, naprawdę. Ustka, rowy i inne takie.
Fajnie bardzo.
<laughs>
I tutaj już powoli zachodzi słońce, a my się zaraz zawijamy z powrotem do Ustki.